Spektakl Nieme Słowa jest artystycznym kolażem, który powstał na podstawie najważniejszych listów w dziejach ludzkości. Jest to oczywiście subiektywny wybór. Są to listy bardzo, bardzo różnorodne. Wśród nich można znaleźć listy miłosne, listy pełne frustracji, zdenerwowania, żali. Są też listy takie z pozoru, które wydają się być indywidualnymi historiami, jednak kiedy zaczynamy je analizować, okazuje się, że mimo iż były napisane 500-600 lat temu, to te relacje, te emocje, te uczucia w nich zawarte są po prostu ponadczasowe i myślę, że do tej pory każdy z nas może się z tym utożsamiać. Są to na pewno listy, które mają w sobie duszę.
Naszą pracę nad listami zaczęliśmy od wspólnego czytania, omawiania i analizowania tych listów. Wspólnie szukaliśmy, co jest ważne w tym liście, jaki jest sens i historia tego listu, żeby zainspirować się do ruchu. Często tą inspiracją były jakieś słowa konkretne, czy historia, czy emocja, ale także często to właśnie był totalnie abstrakcyjny ruch. Dla mnie najtrudniejsze w tym spektaklu jest to, że właśnie musimy bardzo szybko zmieniać jakość ruchu. Jakby ten ruch jest w jakiś sposób odpowiedni do listów, do historii i jest bardzo mało czasu na to, żeby zmienić jakość ruchu. Więc ta szybka i częsta zmiana jakości ruchu jest dla nas dużym wyzwaniem.
Listy, które przedstawiamy w spektaklu, były napisane w różnych czasach. Jednak mimo to wydaje mi się, że mogą być nadal aktualne. Ich treść dotyczy ludzi, ludzkich zachowań, emocji, które są powtarzalne niezależnie od czasów.
Każdy list przedstawia inną historię i każdy z artystów jest w pewnym sensie medium, pośrednikiem skupiającym się na ukazaniu treści tego listu i przedstawieniu go w taki dość nieoczywisty sposób. A więc można powiedzieć, że zmiana danego listu również warunkuje zmianę naszej roli.
Na scenie znajdować się będzie aktor i troje tancerzy. Głosem Roberta Tondery wybrzmią właśnie te wszystkie listy, nad którymi pracowaliśmy, a tancerze z kolei będą personifikować te wszystkie emocje w nich zawarte. Oczywiście nie zawsze będzie to personifikacja, czasami jest to zaprzeczenie, czasami jest to nasza interpretacja tych listów, bardzo subiektywna oczywiście, ale mamy nadzieję, że głos współgrający z ruchem wytworzy pewien może nowy wymiar tych listów, może skłoni ludzi do pewnych niekonwencjonalnych takich interpretacji, bo też wydaje nam się, że to, co jest napisane czasami w tych listach, a to, co miało wybrzmieć, to są dwie różne rzeczy. Myślę, że będzie to naprawdę, naprawdę ciekawy spektakl.